Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze rozważanie podzielimy na dwie części. W pierwszej części pochylimy się nad treścią dzisiejszego dnia i uroczystości Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, a w drugiej części, z racji, że jest to czwarta niedziela miesiąca, pochylimy się nad rozważaniem o przykazaniach Bożych. Dzisiaj omówimy sobie drugą część przykazania szóstego, nie cudzołóż, i przykazania dziewiątego, nie pożądaj żony bliźniego swego. Kiedy obserwujemy dzisiejszy świat, to jesteśmy troszkę przerażeni. Trwają wojny na pełną skalę i na wschodzie, i na Bliskim Wschodzie. Na zachodzie nie jest wesoło z różnych powodów. W naszej ojczyźnie kłótnie, nie idzie dojść do ładu i składu. Ale kiedy zejdziemy niżej, to i między nami nie jest za wesoło. I moi drodzy, możemy to porównać do takiego stanu rzeczy, jakbyśmy na kuchence położyli garnek wody i przykryli pokrywką i gotowali. Jeżeli uzyska temperaturę stu stopni, zacznie tą pokrywkę podnosić, aż wreszcie tą pokrywkę wyrzuci. I ten dzisiejszy świat jest właśnie w takim punkcie. Tam wszystko wrze. Wszystko jest niepewne. I oto w takich okolicznościach przychodzi nam dzisiaj przeżywać niedzielę Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. I Jezus przychodzi z niezwykłą propozycją, bo oto mówi: moje królestwo to królestwo miłości, moje królestwo to królestwo sprawiedliwości, moje królestwo to królestwo prawdy. I Pan Jezus nam oferuje takie panowanie. I Jezus jest Panem całego wszechświata, tylko chce, żebyśmy oddali się w Jego ręce, żeby On zaczął panować w tym świecie i w moim życiu. Ale wtedy musimy przyjąć te słowa, które Pan Jezus mówi: moje królestwo nie jest z tego świata.
O tym, że Jezus jest Panem Wszechświata, jak czytamy w Ewangelii, dawał nam przeróżne świadectwa o tym, że panuje nad naturą, to przecież uciszył burzę na jeziorze. O tym, że panuje nad chorobami, tyle ludzi Jezus uzdrowił, bo wiemy to z Ewangelii. Że Jezus panuje nad demonami, ileż tych demonów wypędził z ludzi, a de- demony wyznawały wiarę. Ty jesteś prawdziwie Syn Boży. Że Jezus panuje nad śmiercią, to dał nam dowód, wskrzeszając młodzieńca z Naim i dziewczynkę dwunastoletnią, a wreszcie sam powstał z martwych, powstał z grobu. I że Jezus panuje nad naszymi grzechami. Nie mamy wątpliwości, że przebaczał grzechy i ciągle je przebacza. Jest Panem całego wszechświata, tylko trzeba się oddać Jego panowaniu. Ale w jaki sposób wchodzi się do Jego Królestwa i w jaki sposób możemy liczyć na to, żeby być z Nim szczęśliwy? Powiedział nam dzisiaj w Ewangelii. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. To jest klucz. Miłość do tych, którzy tej miłości potrzebują. W tym miejscu przypomina mi się świadectwo pewnego świętego Tomasza Morusa, mistyka, który razu pewnego wychodził z miasta i zobaczył takiego żebraka. Zdjął swoje nakrycie, swój płaszcz i położył na nim. Za jakiś czas miał wizję mistyczną i w czasie tej wizji mistycznej Pan Jezus pokazał mu się w tym płaszczu. I to jakby potwierdzenie dzisiejszej Ewangelii. Cokolwiek żeście zrobili, napoili, nakarmili, przyodziali, to mnie żeście uczynili. Królestwo Jezusa nie jest tego świata. I dzisiaj, żeby ten świat zaczął być inny, trzeba oddać ten świat pod panowanie Pana Jezusa. To jest pierwsze i najlepsze lekarstwo.
Moi drodzy, w drugiej części chciałbym krótko poruszyć szóste i dziewiąte przykazanie. Przypomnę, o czym mówiliśmy w pierwszej części. Otóż w pierwszej części powiedzieliśmy, że każdy człowiek jest wyposażony przez Boga w niezwykły dar, który nazywamy pożądliwością. Jest to dar piękny. Nie wolno go niszczyć. Należy go szanować, bo pochodzi od Boga. Tylko nad tym darem człowiek ma panować. Nie może go puścić sobie samemu. I ten dar pożądliwości, który jest wpisany w każdego człowieka, od najmniejszego do najstarszego, Pan Jezus zaplanował, że w ręce ludzi, mężczyzny i kobiety, którzy stworzą właśnie jedno ciało, jak nazywa święty Paweł, dał dar przekazywania życia kolejnym pokoleniom, następnym pokoleniom. I właśnie dał jedno, jedno ograniczył, że ten dar przekazywać można tylko w małżeństwie. Kiedy się połączy mężczyzna z kobietą, wykorzystując ten dar pożądliwości, wykorzystując ten dar bycia razem ze sobą, tutaj jest ten dar przekazywania życia drugiemu człowiekowi, kolejnym pokoleniom. I powiedzieliśmy sobie, że nad tym darem i w ogóle nad tą pożądliwością i tą sferą potrzeba panowania. I to panowanie nazywamy cnotą czystości. Czystość to wielka praca nad sobą. Nikt nie może powiedzieć, czy młodszy, czy starszy, opanowałem cnotę czystości. Jeśli ktoś tak powie, to już jest super pycha, a przez pychę diabeł się wpycha. Właśnie on tam szybko tego człowieka rozbroi, jeśli tylko pojawi się pycha pewności. Tutaj trzeba być pokornym i pokornie pracować nad sobą. I moi drodzy, dzisiaj chciałbym poruszyć tą kwestię, idąc kilka kroków dalej, oczywiście w sposób taki ogólny, bo audytorium jest też bardzo ogólne, ogólne, od najmłodszych do najstarszych, więc w sposób taki ogólny podejmę tą kwestię. Żebyśmy wiedzieli, kiedy człowiek przekracza to przykazanie szóste i dziewiąte. Spotkanie małżonków w małżeństwie zakłada to spotkanie w przekazywaniu życia, zakłada dwie rzeczy. Pierwsza, że w tym spotkaniu ma być wyrażona miłość i pogłębienie tej miłości i jedności, to jest pierwszy warunek, a z tym związana jest przyjemność.
I drugi warunek, ma być to spotkanie ukierunkowane w przekazywanie życia. Te dwie, te dwie rzeczy mają być spełnione. Jeśli człowiek odrzuci jedną, a zwłaszcza to przekazywanie życia i skupi się tylko na przyjemności, tutaj wchodzimy już poza granicę szóstego przykazania. I to przykazanie stoi na straży. Dlaczego nawet dwa przykazania poruszają ten temat? Ponieważ to jest bardzo delikatna sprawa i strasznie odpowiedzialna, bo tutaj chodzi o przekazywanie życia człowiekowi. To jest przekazywania i wzbudzenia potomstwa drugiego. Tutaj trzeba mieć jak najbardziej dobre intencje, ale oczywiście wiemy, że w słabościach tutaj, słabości jakby ciągle są obecne w życiu człowieka. I dlatego chciałbym poruszyć w tym aspekcie trzy rodzaje grzechów. Grzechy w tej sferze myśli, grzechy w tej sferze słów i grzechy w tej sferze uczynków. Jeśli chodzi o myśli, to od razu chciałbym tutaj jakby zwrócić uwagę, bo wielu ma takie problemy. Przychodzą jakieś myśli nieczyste, jakieś brzydkie, brudne. Nagle przychodzą. Jeśli przychodzą nagle i mnie zaskakują, nie mamy najmniejszego grzechu. Odrzucamy, to było nagłe, bo diabeł człowieka w ten sposób atakuje, bo ta sfera jest bardzo chłonna i od razu w tą sferę chce wbić jakąś malutką szpileczkę, bo wie, że mu się to uda. Jeżeli nagle, niespodziewanie, to nie są to myśli ode mnie, tylko to są pewne takie natręctwa szatańskie. Grzechu nie ma. Ale jeżeli człowiek sam sobie wzbudza te myśli, jakieś wyobrażenia, jakieś fantazje dla swojej przyjemności, tu już wchodzimy na granicę szóstego przykazania, bo to już chce czerpać z tego, co jakoś no, jest poważną materią, którą Pan Bóg zaplanował w życiu człowieka. Drugie grzechy, grzechy słowa. Wiemy dzisiaj, jak bardzo ta sfera została zwulgaryzowana. Wulgaryzmów co niemiara, nazwę to kawałów, opowieści, takie brudne, takie fascynujące, wywołujące tyle salw śmiechu. Moi drodzy, to jest troszkę uderzenie w Pana Boga, bo Pan Bóg dał tutaj dar przekazywania życia, dał tutaj dar tworzenia rodziny, małżeństwa.
I właśnie w tej sferze to się dokonuje, a człowiek tutaj to wulgaryzuje, a człowiek to wyśmiewa, a człowiek z tego drwi. I dlatego ta sfera słów jest tutaj bardzo niebezpieczna i wchodzi w granice szóstego przykazania. Słowa powinny być czyste, piękne. Jeśli nawet o tej sferze rozmawiamy, to mówmy o w takim wydaniu, jak ja do was mówię, jako coś pięknego, coś, co buduje życie człowieka. I trzecia sfera, sfera czynów. Tutaj nie będę wchodził w szczegóły poszczególnych grzechów, które wchodzą jakby w granice szóstego i dziewiątego przykazania, bo przypuszczam, że wszyscy dobrze wiedzą. Jest sfera grzechów małżeńskich i dobrze o tym wiecie, i jest sfera grzechów, które człowiek popełnia w samotności i też jest to sfera bardzo bogata w różny sposób. Tutaj jeszcze raz funkcjonuje ta zasada. Jeśli tylko człowiek od tego, co jest darem Pana Boga, odrywa dla siebie, by zaspokoić swój egoizm i swoją przyjemność, to jest zawsze grzech. I grzech ciężki, ponieważ materia tego grzechu związana z tym darem, który Pan Bóg daje, jest bardzo poważna. To jest materia naprawdę już moralnie wysoko oceniana przez Pana Boga. I moi drodzy, w tym, w tej kwestii chciałbym dotknąć jednego problemu, który niestety przewija się, no widzimy dzisiaj we współczesnym świecie. To jest grzech pornografii. Stworzony został przemysł, który po to funkcjonuje, żeby człowieka zniewolić i po to funkcjonuje, żeby człowieka obniżyć jego godność. Korzystając z takiego przemysłu, człowiek obniża swoją godność jako człowiek. A my godność mamy wyjątkowo zapewnioną przez Pana Boga. Przecież Pan Jezus jako człowiek przyszedł na ziemię i oddał za nas życie jako człowiek. Więc jako ludzie mamy tą godność przez Pana Boga niezwykle wysoko wyniesioną. I dlatego takie zachowanie i korzystanie z tej strefy, z tej sfery właśnie sprawia, że człowiek tą godność obniża. I dlatego katechizm Kościoła katolickiego tutaj wyraźnie nam mówi, że są to grzechy śmiertelne, grzechy ciężkie, korzystające właśnie z tej materii.
Moi drodzy, to tylko tak zilustrowałem ten problem, który jest związany z szóstym i dziewiątym przykazaniem i spróbujmy zauważyć, że Pan Bóg nas na pewno nie chce jakoś zniewalać, tylko chce nas po prostu uszczęśliwić. On chce nas prowadzić według takiej myśli, jaką On zaplanował, jaką On podjął właśnie dla nas, dając nam taką wielką godność. Tylko niestety człowiek dzisiaj chce to wszystko jakby pozmieniać. Wielka jest tutaj sprawa, moi drodzy, mimo że oglądamy tutaj dzisiaj na żywo i potem może mnie ktoś tak czy inaczej y, jakieś zdanie wypowiedzieć, ale powiem, proszę zobaczyć, jaki dzisiaj mamy najważniejszy problem w Polsce. Tośmy się w tym tygodniu dowiedzieli. Moi drodzy, widzimy, że są te tematy obecne i widzimy, ile się głosów w tych sprawach podnosi. A to jakieś szkolne sprawy, a to jakieś jeszcze inne rzeczywistości. Wszystko się kręci koło tego. No gdzie my jesteśmy? Dlatego tym bardziej trzeba nam tutaj popatrzeć na to przykazanie szóste i dziewiąte z szacunkiem. Jeśli chcemy być wolni jako ludzie, jeśli chcemy iść w dobrym kierunku, bo inaczej, no niestety, nie będziemy szli tak, jak Pan Bóg zaplanował, to zawsze człowiek wtedy na siebie sprowadza nieszczęście. A zatem podsumowując, trzeba nam uznać Jezusa Chrystusa, aby On panował w moim życiu i w całym wszechświecie. I trzeba zobaczyć, że szóste przykazanie i dziewiąte stoi naprawdę na straży mojego szczęścia. Amen.